Napisz do nich. Ale do nich w sensie do kogo? Do behawioru samego w sobie? Czy tam na forum? Widziałeś, jak mam z... Tak, widziałem. Eh. Mm. Najlepsza metoda, wejdź komuś na plecy. Chociaż wciąż wolę Leatherface'a. Jest mniej mobilny na mapie, to fakt, ale jest przyjemniejszy w graniu jak dla mnie. A. A dobra, i tak nie mam popa, więc spoko, używaj sobie twojej latarki. Ja wciąż mam słuchawki. Discordance. Hmm. Ojej, przegoniłem ją, a nie dziabnąłem jej. O. Ale ona jest ziemniakiem. Znowu discordance. Ale dobrze nam idzie. Mamy trzy haki i jeszcze zero genów było. No nie, przecież ja przejechałem przez tę Klodetę. Eee. Dobrze. Czemu na drzewie się nie lupujesz? Drzewo jest bardzo dobrą lupą. Nie. Ja wyczekam. A tak w ogóle połącz z Twitchem Better T V. Wiesz co, jakieś y, emotki łączyłem. Dobra, lecimy pod tego gena, skoro oni go kończą.
I właśnie dlatego ten addon na cichszą piłę jest taki dobry. Nie, w ten sposób mnie nie oślepisz, to nawet nie ma racji bytu. No zrzuć. Oślepiaj. Wróciła się. A! Dobra, chodźmy za Nancy. Nic nie ma? Y, dodawałem jakieś emotki na Better T V, na pewno. Tam ze trzy chyba, ale dodawałem. Tu była gdzieś. Spoko. Lecimy dalej. Czy pamiętam co? Yy, wpisz sobie rank dwadzieścia jeden, to jest taki mem debedowy. Na pewno to dodawałem. Dobra, lecimy tam. <laughs> Garnęłam się już? Dobrze, cieszę się. Shop jest. A shopa nie pamiętam, żeby do, żebym dodawał. Mogę na następny mecz dobijać. Dobrze. To poczekaj. Dobra, najpierw skopię gena, bo mamy Tinkerera. Więc niech on się regresuje. I ktoś po unhooki szedł. Are you kidding me?
Gdzie? Gdzie ty jesteś? Tutaj. Ona znowu przez to okno, uparciuszka. Spoko. Pallet wasted. <clears throat> Mm. Walić to, że kręcą geny. Naprawdę. To, jaki mamy postęp w tym meczu. Dobra, teraz możemy się tobą zająć. Nie lubię się lupować Hillbillem na szałasie. Bo nie umiem. Kurde. Ona akurat za siebie patrzy i to jest cały problem. Gdzie ona pobiegła? Nie widzę jej. Dobra, wracamy na szałas. To będzie mnie trochę kosztowało niestety, że jej nie powiesiłem. Dobra. Pa, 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 pa. Jedziemy, jedziemy. Ona próbuje. Wiedziałem, że masz sprint bursta. Nawet nie swingowałem, nie było sensu. Tu nie powinno być już palety. Leżysz. Ale to ile hitów mi weszło dzięki temu addonowi na cichszą piłę, nie spodziewałem się. No, Hillbilly uwalnia pełny potencjał w momencie, kiedy ma barbę. Hmm, poddawszy się. Tu nic nie masz, poza oknem tu nic nie masz. Co to był za Dead Hard?
Jeszcze skopiemy sobie gena. Dla punktów. Oh yeah. Aaaa! <laughs> O, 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 słyszałem włas. Wygrałem. Ruthless? No bez kitu, za taki mecz? Nie mam pytań.